Dziękuję. Czy są pytania, uwagi? Bardzo proszę.
To ja mam jedno... Oj, nie ma pani skarbnik. No, chciałem się dowiedzieć, o ile zmniejszymy wpływy do budżetu, jeśli chodzi o zwolnienie tutaj od podatku od nieruchomości tych ponad dwa hektary.
Dziękuję bardzo. Zanim oddam głos pani burmistrz, ja tylko może przeczytam dla państwa, którzy nie macie przed sobą projektu uchwały, że jest tutaj zmiana do podatku od nieruchomości w roku dwa tysiące dwunastym polegająca na tym, że wprowadzony jest punkt, który zwalnia z podatku od nieruchomości grunty i nieruchomości przeznaczone na składowiska i wysypiska śmieci. Bardzo proszę, pani burmistrz.
Tutaj, proszę Państwa, no około trzydziestu, tak? Około trzydziestu tysięcy rocznie. Teraz szczegółów nie powiem, ale, ale też no to byłby, proszę Państwa, też ostatni rok, y, gdzie byśmy pobierali podatek od, od wysypisk, bo, bo wysypisko w Obłężu będzie likwidowane. I też taka moja decyzja, że te wysypiska dzikie, to też, proszę Państwa, trzeba brać pod uwagę, że tam, gdzie są wysypiska dzikie, byśmy, chcemy w tym roku je zlikwidować. Być może nie wszystkie, ale tam, gdzie nie mamy co z tymi śmieciami zrobić, jako gmina y, też tak jesteśmy ze spółką dogadani, nie, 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 spółka nie bierze od nas opłaty za, za wywóz tych śmieci. Tak jak teraz wędkarze sprzątali wokół jeziora, yy, oddali te śmieci, po prostu zwolnieni byliśmy. Mhm. I tak jak tutaj pan, pan radca prawny mówi, w poprzednich latach nie było podatku od wysypiska śmieci, bo zakład budżetowy nie płacił tego podatku.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Raz, dwa, trzy, dziesięć. Kto jest przeciw? dziesięć za, dwa głosy sprzeciwu. Kto się wstrzymał od głosu? Jedna. Proszę zapro- zaprotokołować, że pani radna Jadwiga Sachajdak opuściła salę. Stwierdzam, że uchwała numer dziewiętnaście łamane na sto sześćdziesiąt łamane na dwa tysiące dwanaście została przyjęta wymaganą ilością głosów. Przechodzimy do punktu czternastego. Jest to projekt uchwały w sprawie zmian do uchwały numer siedemnaście łamane na sto trzydzieści łamane na dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Kępicach z dnia szesnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku dotyczącego uchwalenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt. Projekt uchwały w powyższej sprawie był omawiany na posiedzeniu komisji. Bardzo proszę o opinię. Pani Jadwigi Sachajdak nie ma, ale jest pani zastępca, tak? Członek, bardzo proszę. Pięć za, dziękuję. Bardzo proszę.
Komisja Gospodarcza jednogłośnie za.
Komisja Rolnictwa?
Za.
Mhm, dziękuję bardzo. Tak, czytałem wcześniej, ta uchwała została przyjęta wcześniej przez Radę, natomiast tam błąd formalny, czyli, czyli publikacja i wejście w życie, się okazało, że jest to akt prawa miejscowego, czyli wchodzi dwa tygodnie po opublikowaniu. Przepraszam, że właśnie nie jest. My myśleliśmy, że jest, się okazało, że, że nie jest aktem prawa miejscowego, czyli wchodzi z dniem podjęcia. Czy są pytania lub uwagi do programu? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Panie Przewodniczący, chciałbym zgłosić wniosek o przerwę.
Tak. O przerwę. Zarządzam piętnastominutową przerwę. Dziesięcio? Dobrze. To w takim razie zarządzam dziesięciominutową przerwę.